Rocznica grunwaldzka nabrała szczególnego znaczenia wraz ze zbliżaniem się okrągłej pięćsetnej rocznicy bitwy w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym. Na terenie Galicji powstały specjalne komitety. Ustalono, że oprócz lokalnych uroczystości główne odbędą się w Krakowie.
Towarzystwo Gimnastyczne Sokół z Bielska urządziło wycieczkę do Mikuszowic. Zabawa, którą zorganizowano, ściągnęła tłum gości z Białej, Wilkowic, Buczkowic i okolicznych wiosek. Dochód z zabawy przeznaczono na fundusz zlotu grunwaldzkiego w Krakowie.
Aby upowszechnić wiedzę o zwycięstwie Polaków nad Krzyżakami, Macierz Polska wydała książkę, a Koło Towarzystwa Szkół Ludowych w Białej urządziło dzieciom wycieczkę do Krakowa. W czytelni w Białej urządzono wystawę obrazów do powieści Sienkiewicza. dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziesiątego roku w Krakowie odbyło się położenie kamienia węgielnego pod pomnik Jagiełły i poświęcenie pomnika.
Pomnik ten stawia własnym kosztem Ignacy Paderewski, ofiarowując go miastu Krakowowi w pięćsetną rocznicę zwycięstwa odniesionego przez wojska polsko-litewskie nad Krzyżakami pod Grunwaldem dnia piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku. Więc stawia się go praojcom na chwałę, braciom na otuchę.
Idąc za ogólnymi wskazaniami, również Sokoły Żywieckie postanowiły pozostawić na swojej ziemi widoczny znak zwycięstwa Polaków nad Krzyżakami. dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dziesiątego roku odbyło się w Żywcu poświęcenie kamienia węgielnego pod pomnik grunwaldzki. Poświęcenia dokonał miejscowy proboszcz. Równo miesiąc później, dwudziestego dziewiątego czerwca, doszło do uroczystości grunwaldzkich w Żywcu. Komitetowi przewodniczył inżynier Mieczysław Marek oraz mieszczanin Piotr Bielewicz. Od razu też przyjęto projekt pomnika malarza Witolda Florkiewicza, który bezinteresownie zrobił model, plany i dozorował budowę. Natomiast tablicę i orła na szczyt kolumny modelował pan Szczepkowski.
Uroczystość rozpoczął wieczór zagajony przez doktora von Ferke, a wypełniony przez śpiewy chóralne, przedstawienie teatralne i śpiewy patriotyczne. Po pobudce, którą odegrała muzyka Sokoła z Krakowa, uformował się olbrzymi pochód rozciągający się na przestrzeni dwóch kilometrów, który z konia prowadził pan Mokrański. Otwierała go banderyja z przeszło trzystu koni. Za muzyką strażacką z Milówki szły straże pożarne z Cięciny, Milówki, Radziechowy, Rajczy, Łodygowic, Sporysza i tak dalej. Z czterema sztandarami do dwustu czterdziestu ludzi. Dalej szkoły z gronami nauczycielskimi, delegacje olbrzymie gminne z wieńcami, kółka rolnicze, cechy, sokoli w liczbie stu czterdziestu, oddziały żeńskie i kolarskie, T S L, grupa mieszczek żywieckich we wspaniałych a bogatych strojach.
Pomnik stanął na tle budynku Sokoła i widoczny był zaraz przy wjeździe do miasta.
W tym miejscu warto przytoczyć również relację prasową nieprzychylną Polakom, która opowiadała o wydarzeniach tuż sprzed obchodów grunwaldzkich.
Informacja umieszczona w Silesii w numerze sto czterdziestym szóstym z dwudziestego dziewiątego czerwca opowiadała o tym, że niejakiego Linczera poturbowano w Żywcu ze względu na to, że nie udekorował swojego domu na obchody grunwaldzkie.
Jak się okazuje, faktycznie Linczer został poturbowany przez piekarza. Jednak ich sprzeczka nie miała żadnego związku z obchodami grunwaldzkimi. O tym, jak polakożercza gazeta przestrzeliła fakty, najlepiej świadczy to, że nie tylko dom poturbowanego był udekorowany, ale na dodatek syn księgarza należał do Sokoła i brał czynny udział w tych uroczystościach.
Jednak w tych dniach wszystkie oczy zwrócone były na Kraków. Tam od piętnastego do siedemnastego lipca przybyło ponad sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi.
O masowości najlepiej świadczy fakt, że z okolic Podbeskidzia przyjechały tam cztery nadzwyczajne pociągi wiozące uczestników uroczystości.
Wśród grupy mieszczańskiej zwracały uwagę mieszczanki z Żywca przebrane w staroświeckie piękne stroje. Jedwabne amarantowe spódnice i staniki z delikatnymi tiulowymi haftowanymi misternie fartuchami, takimiż chustami na ramionach, na głowach miały złociste czepce i ciężkie korale na szyi.
To spotkanie narodowe było również najważniejszym zlotem w dziejach Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Uroczystości grunwaldzkie, w których uczestniczyli członkowie Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, obchodzono na terenie całego Podbeskidzia. Obchód grunwaldzki w Buczkowicach, Szczyrku i Rybarzowicach odbył się dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego czerwca. Barwny pochód przeszedł przez wioskę do specjalnego kopca usypanego z tej okazji. W relacji prasowej czytamy między innymi.
Przed wyruszeniem pochodu wygłosił naczelnik gminy Szczyrku mowę witającą delegację i sokołów z Białej. Po nim przemówił pan poseł Dobija, zachęcając lud do dalszej wytrwałej walki z germanizacją. Po przemówieniu pana Matuszewskiego ruszył pochód, którego czoło stanowiła banderyja złożona z dwustu koni z chorągwiami narodowymi i lancami. Banderyję tę prowadził kierownik szkoły Rybarzowic, pan Kostyrka, w mundurze sokolim ze sztandarem w ręku. Obok pana Kostyrki jechali dwaj husarzy w zbrojach polskich.
Natomiast uroczysty obchód grunwaldzki w Gilowicach odbył się trzeciego lipca. Tam również były korowody i poświęcenie pomnika. W Cięcinie świętowano siedemnastego lipca, a dwudziestego czwartego poświęcono dzwon w Kalnej. Mieszkańcy Ślemienia i okolicy świętowali czternastego sierpnia. Duże uroczystości odbyły się również w Kozach i Łodygowicach. piętnastego sierpnia w Kozach odbył się festyn ludowy w Parku Zamkowym Jaśnie Wielmożnej Pani Baronowej Czeczowej. Gazeta wśród uczestników odnotowała.
Ze stowarzyszeń wzięły udział ochotnicze straże pożarne z Pisarzowic, Kęt, Bujakowa, Gniazda Sokole z Bielska, Komorowic, Białej, Kęt i Wadowic oraz wszystkie związki kuskie. Już wczesnym rankiem zwiastowały wystrzały moździerzowe, że uroczysta chwila nadeszła. Cała gmina przybrana w sztandary narodowe i bramy triumfalne. W parku zamkowym wykonali sokoli bielscy piątą figurę wolnych ćwiczeń, a następnie dorost komorowicki kilka piramid.
Tak samo uroczyście świętowano dwudziestego pierwszego sierpnia w Łodygowicach. Tam z inicjatywy Michała Marka, prezesa Straży Pożarnej, postawiono popiersie króla Władysława Jagiełły.
Pogoda śliczna była. Słońce, sioła, zieleń ogrodów ze sztandarami biało-czerwonymi. Wszystko to uśmiechało się i wabiło do siebie i przemawiało niebem przed pięciusetletniego zwycięstwa, odrodzenia Polski. Nabożeństwo odbywało się w starym kościółku na wysokim wzgórzu, pokrytem starymi drzewami, co pewnie tę wiekową chwilę zwycięstwa pamiętają. Wśród zieleni stuletnich drzew połyskały czerwone czamary sokołów, stalowe hełmy z orłami polskimi, straży pożarnej i śliczne gorseciki wyszywane paciorkami. Chwałę Polski ogłaszały częste wystrzały z moździerzy. Po nabożeństwie udał się pochód z wielmożnymi księżami na most pod biust króla Władysława Jagiełły. Po odbytej uroczystości pochód ruszył do ogrodu pana barona Klobusa, gdzie się rozpoczęła zabawa z tańcami.
Uroczystości grunwaldzkie roku tysiąc dziewięćset dziesiątego miały ogromne znaczenie dla Polaków. Po raz pierwszy zobaczyli na taką skalę, ilu ich jest i co równie ważne, że są dobrze zorganizowani. Warto od naszych przodków uczyć się, jak wspominać ważne wydarzenia historyczne, tak aby dla nowych pokoleń Polska i patriotyzm nie były tylko pustymi słowami.
Zainteresowanych szerzej tą tematyką odsyłamy do książki Jacka Kachla pod tytułem Podbeskidzki Grunwald tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset dziesięć.